Gdzie były wikingi? Tam gdzie zaczynaliśmy chyba. Czy...
Na górce tam.
Dobra,
Po prawej.
już dawnych wikingów to nie ma, ale gdzieś jest ten statek na mapie.
Prawdziwych wikingów już nie ma.
Wiecie, ten statek gdzieś jest, ale
No ale jest takie góry tam jakieś są.
Tylko koni, tylko koni, żal.
jak sobie przypomnę kiedyś, to wam powiem, ten statek jest. Ocalał jako jedyny z całej tej lokacji.
Zmieniłem na ten...
Ludzie lecą. Ale oni chyba lecą dalej, bo się pootwierali. Drechu tak nisko, ja tak wysoko, no źle poleciałem.
No właśnie, nie umiem tu skakać.
Ceno rokokoko. Perefere kuku bekukeru.
Na tego pomidora, nie wiem, czy mam nie
Proponuję gadać szyframi, żeby nas nikt nie rozumiał. No.
Ja na to w jakąś taką knajpę skoczyłem. Słyszę jakieś strzały. Jest, u mnie ktoś jest, u mnie ktoś jest.
Nie ma.
W budynku. No ale mnie rozwalą. Ktoś jest w budynku.
Wyjdź.
Lecę.
Aaaa, zdech jak śmieć! O, drugi! Nie!
No kurna, nie mam żadnej...
Kurwa nie.
Nie mam broni.
Dwóch zdechło już ode mnie. Jeszcze dobijam siekierą.
Zabiłeś dwóch, no i świetnie.
To oddaj granaty.
Strzelaj w opony! No wszystko mi pozabiera, ja tu ludzi zamordowałem.
To tak jest.
Chodź, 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 chodź tu.
Dobra.
Czemu tak jest?
No picie ci zarzuciłem, no chodź.
Dobra, tu coś jeszcze.
I śmieci śmieciu.
Ja muszę jakiś pistolet znaleźć, bo już mi się pomarnowały bronie. Już idę, gdzie ty jesteś?
Rzuciłem ci na korytarzu, 4 małe pićka.
Ja właśnie... Jezus Maria.
Dobra.
Coś rzuciłem, coś wybuchło, coś się zrobiło niebiesko i...
Co to za broń jakąś podniosłem, ale nie wiem, co to jest.
A to co to jest? Znowu coś się pierdolło i zabiło. Coś strzela.
Idę do ciebie. No jeszcze jestem koło ciebie. Tak, strzela ci coś.
Tak.
Skąd oni strzelają?
Z tego domu.
Jest koleś, no. Kurde, muszę się przeładować. To nie są czasem boty? Oni jakieś za łatwo grają, kurwa. Weź sobie to picie wypij. Kurde, to nie ma już botów? No to kurde chyba... Co?
Nie ma, nie ma, no tak czytałem.
No kurde, tych tu tak dwóch szybko, no...
Po prostu nam losuje jakiś debili, no. Czekaj, tu też. Myślisz, że co, jesteśmy najgorsi?
Jesteśmy w centrum, siedźmy tu. Broni nie mam za ciekawych, ale...
Co się... Ja mam jakąś broń niebieską, ale to dziwnie strzelę, jakoś nie umiem tego. Jezu, ciągle jakieś złoto podnoszę, nie patrz. Co to oznacza w ogóle?
Kurna, nie mam fulla. Ma ktoś apteczkę jakąś?
Mam bandaże tylko.
Ja mam, no. Ja mam apteczkę dużą.
To można ognisko zrobić jeszcze tu. O właśnie.
Co ty mi tu, kurna, nadawca, dreszcz jakiś, mam coś, nie wiem. Że mam zlikwidować kogoś, czy coś.
No jakie przyjął niby zadanie, tablica ogłoszeń.
I 100 osób wygrasz mecz. Takie jest zadanie.
Nie, zmieniam na kałacha. Tu zostawiam tylko niebieską broń pod kamieniem, bo ja z tego nie wiem, jak to w ogóle strzela, nie chcę tego.
Gdzie?
Tu gdzie ja jestem. Jakiś niebieski karabin impulsowy, nie wiem, rzadki. Gdzie my jesteśmy? W centrum, no i dobra.
Ty no.
Kichałem z tego. Kompletnie nic nie mam. Także to jeszcze nie było z broniami.
No tu jest zielony ten. Ten karabin taki.
Co?
No ten taki standardowy.
Ja mam.
No coś widzę, ten niebieski. Ty, no to jest ten, co mi tak No jak? Przecież to jest najlepsze, ty. Ten pojedynczo strzałowy, o tym mówiłeś?
Tak.
No kurna, przecież ja nim chyba sprzątnąłem kupę ludzi w ostatnim meczu.
No właśnie, ja nie chcę tego.
Bardzo fajnie strzela, lubię dla jego te. Co, siedzimy tu, co? Czy nie?
Nic się nie dzieje.
Właśnie nie wiem, no można chyba siedzieć tu. Czek.
Siedźmy gdzieś na strych.
O, ufoków słychać. Mają gdzieś te swoje pluskwy te takie. Bo to latają takie małe i one mogą wchodzić na inne jakieś zwierzęta i na inne pierdoły i wtedy one stają się agresywne, nie?
Ja się sedzę tu na górze i nie wychodzę.
I nie dziki później cię atakują, bo ten jeden dzik był przemieniony już, <laughs> obcy go tam. No, tu trochę porobię drzewa. O, tu zrobię barykadę. A, słychać jak one.
Kury pieją, kury nie mają koguta.
Wygramy to już. To będzie drugie wygranie.
Przecież takiego na pewno nie będzie.
Gdzie jest to kura idzie, faktycznie się wystraszyłem, że to ktoś idzie, to kura była.
Marcin to na pewno poustawiał jakieś te, że tylko z botami gramy, dlatego to gdzieś strzela, a...
Ktoś we mnie... Ktoś mnie, mam plecy, kurwa! Z 80 mi ktoś idzie.
Gonię.
80.
Dawaj, Dreku, dawaj.
Tak, są strzały, no.
Na drodze jest. Kurwa mać, akurat mi murek
O Jezu, strzelają do mnie też, ale... A, bo to od mojej strony chyba idą, tak jak ja wbiegam do waszego budynku. Uwaga, no gdzieś tutaj od mojej strony gdzieś wchodziłem.
Nie wiem, gdzie on jest teraz. Dreku, widzisz go?
Siedzi tutaj, no ale...
Za drzewami gdzieś.
To ty wybudowałeś, nie?
Tak, tak, tak. Leży, leży. Dobijcie go.
Ale tam idą jeszcze ludzie, uważajcie.
Której?
Skąd?
No gdzieś wydaje mi się 320 chyba, że to on był, ale no... Tak mi się wydawało, że to on strzela, że to ktoś inny strzelał, ale nie mam pewności.
50, z góry były strzały, no. Nie, to nie są boty, bo boty nie strzelały do ciebie z daleka. Boty podbiegały i w ścianę waliły młotkiem, to one, wiesz.
A, no nie, no bo ty to...
Pamiętacie jak boty, one wchodziły do pomieszczenia i waliły głową w ścianę przez minutę i się nie ruszały.
Słuchajcie, musimy iść, w razie co to musimy iść.
Dobra, ale mamy gość, na pewno mamy...
Idziemy.
Oni mogą być tam na górze w tej bazie, cholera wie, a my musimy spadać.
Ale chyba idziemy, co?
Idziemy stąd.
A, chodź, chodź.
Zabunkrujemy się gdzieś.
Idź o ten. Tu nic raz, że tu nic nie ma, dwa. I tak musimy stąd spadać. Pizza, pizza.
Co?
Ktoś strzela?
Nie, tak chyba jakaś burza.
No ja słyszałem strzały.
Chyba że przed nami, bo to jest zajebiście wielka miejscówka, na pewno coś się dzieje.
Ale nie widać, żeby splądrowane było, bo apteczka leży. Lata UFO, uwaga, strzelił czymś.
Uwaga. Kurwa mać. Co będzie?
To jest kurde dramat. Do kogo strzelacie? Ojej!
Tego UFO strzelam. Dostałem od kogoś, nie wiem.
Wejdźmy do tej stodoły tutaj, dawajcie. Osłaniaj Marcina.
Ja szedłem najkrótszą
Osłaniam cię od pleców. Masz typa z tyłu, albo to jest coś. Co to za gówno?
Nie, taki indyk.
A, kurwa.
Bolek.
Indyk był.
Ja myślałem. Wejdźmy tu i siedźmy na razie.
To jest indyk Igor, tak go nazwałem. Udomowiony jest.
Jakaś hiper ta.
Nie zabiję go, on jest bardzo miły, Indyk Igor.
Jak ktoś chce, zostawiam tu niebieską tą. Do kogo strzelacie?
To.
Niebieska snajpa tu jest, jak ktoś chce, ja już mam.
To ten.
O ja chcę.
Obcy go przejął. To by nas atakował. Tu jest pićko niebieskie.
Co to? Kurwa.
Jesteśmy na granicy strefy. Poprzeładowuję się. W razie co mam dwie apteki, to możecie krzyczeć.
Ach, mam dobry punkt obserwacyjny, jakby się coś działo, to...
Gdzieś się strzelają, słychać.
O, strzały ze snajpy. Na przykład w tym meczu, no tylko jednego mam fraga, nic się tu nie dzieje, spokojny mecz taki.
Ja mam trzech, ale jakim cudem? Dwóch to na porządku, ale...
Ładnie, ja jednego.
Ja jestem z Drechem w tej stodole tu, nie?
Nie. Ja się rozejrzę. Jestem kamuflaż.
Co to? A no.
Ja wybijam tu dziurę, o, z tej strony.
Dobra, dobra, dobra.
Będziemy widzieć od tej jeszcze mańki.
Kolesie na 110 na wzgórzu, koło tego UFO, gdzie poleciało. Widzicie? Tam jest daleko, ja nie mam snajpy.
A jest, mogę
Porwała go, porywa go, nie, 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 nie wiem, czy to, on walczy z tym UFO, ten koleś.
strzelać?
Porywa go, widzicie? Porwało go i odrzuciło.
Nie trafiłem.
No.
Dobra, nie strzelam, już nie strzelam, bo... Ty, ale Marcin, ty musisz wejść w strefę, ona się zamyka, a ty już jesteś poza.
No, wziąłem tylko ammo i
My też jesteśmy na granicy. Lepiej się przycofać tutaj nawet w to.
mam strzały skąd.
Strzelają.
Chyba strzelają.
Skąd? Jest z tyłu koleś! Jest! Dobra, dostał, dostał, dostał!
Nie koleś, to jest bot akurat, ten z wykrzyknikiem.
Dobra, rozwalony.
To jest jeden z kosmitów. Musiał wypaść
Tak?
Tak.
albo z tego.
A, może.
Tak.
Kosmita jest, ale apteczkę miał. <laughs>
Te z wykrzyknikami postaci nad głową to są właśnie boty, to są jakieś takie tutaj specjalne postacie, które gra jakoś tam.
Czekajcie chwilę. Bo tu jakieś skaczą dziwne rzeczy, dziwolągi.
O! Tak, gość jest na 220, w jakiejś dziwnej kuli skakał.
No, no, no. Jest, jest, typ, jest.
20 w kukurydzy, w kukurydzy.
200, tak, w kukurydzy, 217, 200.
Słuchajcie, bo nam zrzuci go też. Zrzuci te.
Jest koleś. Jezus, a ja macham jak pojebany. Strzeliłem do niego, może nie było.
Nie widzę go.
Mówcie tak, bo ja dalej nie widzę.
Skaczę na 260 koło tego zielonego domku, gdzie jestem tutaj. Żółtego, Boże, zielonego. Jest, jest, jest. Ktoś do niego strzela, to ktoś z naszych strzela? Dostał.
Został. O, już się zabudowuje dziad. Lecę, idę do ciebie. Nie mam granatów ani nic. O, ten kurwa umie budować. O, zaczyna się. O, zaczyna się.
To może go pomińmy i...
Oba.
On jest chyba sam. Wiecie?
Też mi się tak zdaje.
No nie buduję się wyżej.
Jest tam na 247, nie wiem, czy on nie uciekł, bo widziałem jakiś ruch przy tych dwóch drzewach takich. Strzelają się gdzieś. Może wejdźmy w strefę, zostawmy ich kurwa w pizdu, co?
A.
Tu jest jeszcze skrzynka.
Tak, idziemy prosto, idziemy tak jak on. Pewnie tędy też po las. Widzę daleko, daleko na 205 kolesia, no po naszej lewej, ale bardzo daleko tam, prawie od strony statku.
Oj, czekajcie, jak chce ktoś to niebieskie, to się całkiem fajnie Marcin z tego strzela, ale jak chcesz.
To.
No to jest to, co Maciek nie chciał, no dobra.
Ja nie chcę.
To?
Ty, kino.
To? No to?
Nie, ja już to zostawiłem z tyłu.
Kurwa, no zobacz, co ja mam. To?
No nie wiem, chyba nie. Nie, nie, to jakiś większy, ty masz cięższe coś chyba.
Nie wiem, co to jest.
To jest ten koleś chyba.
Ciu, ciu, ciu.
Coś mi się wydaje, że on tu gdzieś jest.
No strzały było słychać.
Za nich gdzieś tam z tego statku strzelają.
Dobra, jesteśmy w strefie.
To te obce hałasują, nie? Też może być, bo one tak...
Bunkrujcie się w jakiś domek. Chodźcie do domku lepiej.
Ale może jakimś takim bardziej w strefie, czy no zresztą jak chcecie. No ja mogę iść do domu, tylko mówcie gdzie. Cicho, cicho, słychać coś! Skąd, kurwa, skąd?
Mam tego typa.
To nie do nas strzelają.
Tu koło maszyny był. O Jezu, ale ten obcy z niego wszedł we mnie.
Na 150, na 150 ekipa.
Kurde.
150 ekipa, tak to robi.
Przechodzą na 120.
To Maciek, wyjdź do nas tutaj, bo to gdzieś tu będzie.
Idą do nas, idą do nas.
O Jezu.
Mierzycie się do nich?
Chowajcie się, jesteśmy 100. Nie widzę ich, kurwa. Skąd oni strzelają?
Kurwa,
A, tam na górce, 140. Ktoś oberwał?
A, ja trochę.
Jak chcecie, rzucam aptekę. Czy na razie wstrzymajemy?
Rzucają się, podpalili mnie te kurwy.
Powalili cię?
Podpalili.
O Jezus, może się wycofajmy, kurwa, co? Idzie koleś.
Mam go tu, weźcie, napierdalajcie, bo mi się przeładowuje akurat.
Strzelam.
Dobra, leży.
Ktoś go ładnie.
Jeden trochę, o, mnie powalili, niestety. Palę się, obrywam, palę się, obrywam.
Gdzie ty jesteś? Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Tu z boku, dobra, Drechu go ma, Drechu go ma. Rozwal go, dobra. Podnieś mnie, podnieś, podnieś, podnieś.
Gdzie jest?
Gdzie ty jesteś?
Podnoszę.
Dobra, Marcin mnie podnosi. Ja mam pićko, mam wszystko, co się podleczę, tylko...
Drechu, kurwa, strzelaj tam, napierdalaj wszystko.
Strzelaj w opony! Ilu zostało? 11.
Dawajcie do strefy, do strefy.
Jeszcze jeden typ tu jest gdzieś, uwaga.
Dobra, już się leczę.
Jest, jest.
Kurwa, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje i gdzie. A jest. Dostał trochę ode mnie. Dwóch jest, dwóch jest! Oberwał jeden zlikwidowany, uwaga, skacze drugi na mnie, skurwiel. Łysy skurwiel na pewno.
Jest, leży, załatwiony!
Dobra, ładnie, ładnie. Tu jest fioletowe snajpera dla kogoś, kto chce.
Ja muszę pićko wziąć, bo nie mam nic, ale chyba, że wy też nie macie.
Nie, to bierz tu ode mnie, bierz, ja ci rzuciłem je z powrotem i fioletowa snajpera tu jest, jak Marcin chcesz. Czy kto tam chce.
Nie, nie pora na snajpery.
No, w sumie nie pola. Chociaż to różnie może być.
Wyżej skacze i wolniej się porusza w powietrzu, ale wyżej skacze, jakbym grawitacji nie miał, nie?
Sześciu typa, dwie ekipy, dwie ekipy.
Snajpa.
Coś chce, mam aptekę i mam taki...
Aptekę jedną mam.
Zajął mnie ten opis, ale powiem wam, dzięki temu wyżej skacze, nie?
Drech, chodź, tylko dostaniesz, tylko powiedz mi, którym się ci daje, bo ja nie umiem.
Ale co daje?
Nie.
To ci dam duży.
A macie coś szybkostrzelnego, kurwa? A je, dobra, może być to nawet, dobra, mam.
Czym się wyrzuca, Drechu?
Nie wiem.
No bierzesz alt, wybierasz upuść przedmiot, potem jest.
Pićko ci chciałem dać. Gdzie on w ogóle jest?
No, buduje się, kurwa, wariat.
Nie dam, chodź tu.
Dobra, chodź tu do niego, zobaczymy.
Chcę wejść wyżej, żeby coś ewentualnie się zabezpieczyć z jednej strony.
No, z ekipa, gdyby jeden był, dwóch, to jest... O Jezu, strzelają!
O.
Skąd? Skąd? Skąd?
Nie wiem, gdzieś chyba 240, chyba z pleców naszych.
Nie wiadomo.
Czyli od tamtej, ten, oberwałem zdrowo, kurde. Nie mam już pićka.
To zejdź niżej, ci dam. Tak, tak, nie, nie.
Czekaj. O Jezus, auto mi się... Wsiadłem w auto, jak się wysiada z samochodu? Ja pierdolę. Dobra, już wiem.
Chyba.
Widzi ktoś coś?
Nie.
Wydaje mi się, że gdzieś tam... Tak jak mówiłem, ale teraz się leczę, kurwa.
Ja tu nic nie widzę na 243. Słyszę strzał, ale...
Ja też.
Spokojnie. Może wejdźmy w strefę. Chociaż oni tam chyba w tej strefie są. Jest typ!
Mam tu gości 240.
Jest! Tak, tak, tak. Co on robi, kurwa? Skacze w jakiejś pierdolonej piłce.
Nie wiem.
Tak, to jakieś piłka obcych, no. Muszę przeładować.
Dobra, leży.
Leży dobrze.
Idzie jeszcze dwóch, jeszcze
Jeden zdech, tak, tak, jeden zdech.
Leży dobrze.
Gdzie oni, kurwa, są? Budują się, śmiecie.
Jeden leży.
Doberwał jeden dosyć mocno. Możemy wygrać to. Uwaga, wchodzi na mnie tu. West! <laughs>
Wszystkie pieprzymy.
Kurwa.
Zwycięstwo. <laughs> No na pewno nam daje nam jakiś dzisiaj tych dzbanów, ale no i tak jest dobrze.
5 likwidacji, 4 asysty. 22 celność, ostatnio miałem 17.
Ty masz statystyki. Ja nie widzę nic. Szafka powrót.
No na dole samym, na dole centralnie, statystyki meczu i tu masz.
A, mecz.
No
Aha, ja mam 5 i 4, no.
to tak jak ja. Dobrze, sami widzicie.
Ładnie.